Cześć, mam na, na imię Dmytro. Zapisałem się na ten kurs koparki ładowarki, ponieważ kiedyś pracowałem w górnictwie, mam jakieś doświadczenie, a teraz robię sobie ten kurs po prostu dla własnego rozwoju osobistego. Jeżeli chodzi o zajęciach praktycznych, to tak, instruktorzy nam wszystko pokazują bardzo dokładnie, co robimy, jak robimy, co źle robimy. No i żeby dobrze zdali ten egzamin i otrzymali te uprawnienia. Jeżeli chodzi o zajęcia teoretycznych, to też nam bardzo, bardzo dobrze przedstawiają to wszystko, pokazują na slajdach, prezentacji, jakieś tam z własnego życia tam sytuacji. Jak ktoś się zastanawia, czy robić ten kurs, czy nie, to bardzo polecam kursant. Instruktorzy są bardzo, bardzo dobrze przygotowani, bardzo dobrze wszystko pokazują. No i polecam.
Teraz kursant będzie przystępował do e, zadania egzaminacyjnego, a więc kopanie e, li, liniowe. O, ustawi się e, koparkę ładowarką, ustabilizuje koparkę ładowarką i przystąpi do zadania praktycznego. Zaczynamy. Drzwi proszę zamknąć. Na egzaminie oczywiście drzwi muszą być zamknięte. Teraz kursant stabilizuje koparkę ładowarkę w przód.
Zadanie zostało wykonane prawidłowo. Troszkę za wysoko e, koła tylne obciążone, bo tracimy e, przyczepność, e, koła tylne powinny stracić przyczepność z gruntem, a więc te pięć do dziesięciu centymetrów, ale wszystko jest do o, ok. Myślę, że egzaminator by bez problemu to zaliczył.
Dziękuję.
Idziemy do zadań e, obsługowych na egzaminie. W pierwszej kolejności pokażę Wam, jak się zakłada zabezpieczenie, żebyśmy mogli bezpiecznie pracować przy e, obsłudze maszyny. A więc to jest zabezpieczenie do e, osprzętu ładowarkowego. Jak je należy zakładać? Teraz mamy założone zabezpieczenie wysięgnika osprzętu yy, ładowarkowego. Otwieramy sobie maskę. I teraz, jeżeli mamy to zabezpieczenie założone, możemy bezpiecznie sobie pracować przy obsłudze Koparko-ładowarki, silnika i tak dalej, i tak dalej, innych rzeczy. I teraz tak, pierwsze na przykład pytanie. Obsługa akumulatora, silnika, co, y, obsługa akumulatora, y, koparko-ładowarki codzienna. Akumulator gdzie mamy?
Przodu.
Z przodu. Jak, jak otworzyć? I jak dostać się do akumulatora? Musimy, no musimy sobie wziąć kluczyk.
No właśnie, otworzę.
Proszę wziąć kluczyk. Otwieramy sobie, ściągamy osłonę, tak? I mamy akumulator. I obsługa codzienna akumulatora. Proszę wymienić. Co należy sprawdzić?
Sprawdzamy najpierw na przedmiot uszkodzeń wizualnych. Sprawdzamy przewody, czy, czy dobrze zamocowane.
A więc zaciski, tak?
Zaciski.
Zaciski, nie przewody, tylko zaciski, tak? Sprawdzamy zaciski. Co jeszcze?
Tak.
Czy powiedział pan, że czy nie jest popękany akumulator, tak? Dalej, co jeszcze?
Sprawdzamy poziom wody elektrolitu w akumulatorze.
Elektrolitu. Ile powinno być elektrolitu?
Muszę być, muszę być półtora centymetra nad płytkami. No i co jeszcze?
I co najważniejsze, za
Zabezpieczenie.
akumulatora. Czy jest dobrze zabezpieczony, zamocowany, żeby się nie przesuwał, tak?
Tak. Tak.
I jeżeli mamy akumulator obsługowy, tak? To jeszcze możemy sprawdzić co? Odpowietrzniki korków.
Odpowietrzniki, no.
Odpowietrzniki korków, tak. Dobrze, proszę założyć. Proszę wykonać obsługę codzienną filtra powietrza.
Wiadomo. Tak, sprawdzamy najpierw, czy wszystko jest tutaj w porządku, dobrze umocowane, tak? Otwieramy tutaj filtr na tych klamrach. Ostrożnie. Ściągamy kopułkę, żeby nic nie łamać. Ściągamy filtr. Możemy to oczyścić sprężonym powietrzem, wydmuchać dokładnie, sprawdzić wizualnie, czy wszystkie lamele są w porządku.
Ale od, od której strony będzie pan wydmuchiwał powietrze?
Od tej strony, tak.
Tak jest.
Jeżeli jest te...
Tutaj mamy, tutaj jest powietrze zasysane, tu mamy największy brud i nie, nie chcemy to, żeby jeszcze dalej wtłoczyć to e, do wlotu powietrza. E, Tam widzimy drugi filtr, e, po drugiej stronie mamy czujnik zanieczyszczenia. Jeżeli wybije nam błąd, to po prostu go wymieniamy, tak? Po wyczyszczeniu zakładamy filtr oraz kopułkę. Po tej stronie mamy czujnik drugiego filtra, który wskazuje nam zanieczyszczenie, po prostu gdy, gdy nam wybije kontrolka, musimy ten filtr po prostu wymienić, tak?
I teraz tak, jakby, jakby wam kazali ściągać zabezpieczenie, jako wam kursantom, ale to uruchamiamy silnik,
Ja mówię, kurde, nie przychodzę, bo normalnie to powtarza on gada, jedno i to samo, kurde, i gada to samo, nawet czasami.
podnosimy do góry odpływ ładowarkowy, ściągamy zabezpieczenie i odpływ ładowarkowy opuszczamy na dół. Eee, pojechać tam na
Jak ktoś się zastanawia, czy robić ten kurs, czy nie, to bardzo polecam Kursant. Instruktorzy są bardzo, bardzo dobrze przygotowani, bardzo dobrze wszystko pokazują. No i polecam.